Witam Państwa w poniedziałek czwartego dnia grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Barbórka to tradycyjne święto górnicze, obchodzone w Polsce czwartego grudnia w dniu świętej Barbary z Nikomedii, patronki dobrej pracy. Redakcja Ekovision T V życzy wszystkim Barbarom i górnikom spokojnej i bezpiecznej pracy. Zapraszam na program Ekovision T V. Podczas uroczystej gali w Centrum Kongresowo-Wystawienniczym w Opolu zostały wręczone doroczne nagrody miasta Opola w dziedzinie kultury. Miło nam poinformować, że laureatką jednej z nagród jest nasza redakcyjna koleżanka Katarzyna Piasecka. Gratulujemy!
Ta nagroda co roku jest takim bardzo dobrym przeglądem tego, co się w kulturze działo. Pamiętajmy, że to różne środowiska, stowarzyszenia, sami twórcy zgłaszają tych, którzy będą nagrodzeni, więc jest to nagroda, która ma taki charakter społeczny przede wszystkim.
Jest zgłoszonych bardzo dużo no, fantastycznych kandydatur tak naprawdę i e, mamy takie poczucie no, i obowiązku, i taką trudność i, i jednak wiemy, że, że nie da się jakby do końca, tak naprawdę to by się chciało wszystkich <laughs> nagrodzić. I często to są takie, mimo że jakby w jednej kategorii są to e, kandydatury, to jednak e, te aktywności tych osób zgłoszonych są bardzo różne i często tak naprawdę trudno je porównywać.
Laureatami nagrody dla animatorów kultury za osiągnięcia w dziedzinie upowszechniania kultury zostają
Pani Katarzyna Puma Piasecka
oraz Tadeusz Jacek Rogoża. Wielkie brawa!
Jest to dla mnie wielkie wyróżnienie i motywacja do dalszego działania. Cieszę się bardzo, że działania moje kulturalne znalazły uznanie i zostały zauważone, co oczywiście powoduje, że nie zamierzam na, na tym poprzestać, tylko będę jeszcze więcej działać, jeszcze więcej kulturalnie zrzeszać ludzi, którzy tak pięknie współpracują w Opolu.
Mimo że od bardzo wielu lat nie mieszkam w Opolu, to jednak bardzo ważne jest to, co tutaj przeżyłem, te dwa dziesięciolecia, które, w których się tutaj tak naprawdę jako pisarz i dziennikarz urodziłem i wychowałem. To było miasto, gdzie zdobywałem doświadczenia, gdzie się wszystkiego, czego w tej chwili, z czego w tej chwili korzystam, nauczyłem. No i sentyment ogromny zawsze i, i, i zawsze chętnie tu wracam. I to jest, tak jak powiedziałem na scenie, taka odwzajemniona miłość, a to powoduje bardzo ciepłe uczucia.
W związku z siedemdziesiątą rocznicą powstania Izby Adwokackiej w Opolu odbyła się ogólnopolska interdyscyplinarna konferencja naukowa. W konferencji brali udział adwokaci, lekarze oraz studenci Uniwersytetu Opolskiego.
Celem konferencji jest przede wszystkim taki niepisany też, aby połączyć trzy środowiska akademickie, adwokackie i medyczne, tutaj Opolszczyzny, bo to jest wspólna inicjatywa. Ta konferencja ma charakter ogólnopolski, interdyscyplinarny, bo są dwie dziedziny, dziedzina prawo i dziedzina medycyna. Jest cel jakby przyświecający, aby te środowiska mogły się wypowiedzieć, poruszyć te problemy, które w praktyce są spotykane, gdzie doktryna też się wypowiada. Jakieś wnioski końcowe na zasadzie, w jakim kierunku prawo powinno iść, co powinno być zmieniane, abyśmy przedyskutowali z różnej perspektywy, dlatego że są i adwokaci prelegentami, są i sędziowie, i jest również pan prokurator. Przyjeżdżają do nas zacne osoby, które dzielą się tym wszystkim, co same wiedzą, jak praktykują. Czyli jest to takie spotkanie praktyków liniowych, ludzi nauki, ale również młodego społeczeństwa, bo są i aplikanci adwokacji, i studenci.
Więcej na temat tej konferencji w środowym programie Rytm Serca o godzinie osiemnastej. Od dwudziestego piątego listopada do trzydziestego pierwszego grudnia na opolskim rynku trwa jarmark bożonarodzeniowy. To nie tylko okazja do zakupu prezentów, ale również poczucie prawdziwej atmosfery nadchodzących świąt Bożego Narodzenia.
Jak co roku jarmark bożonarodzeniowy przyciąga mieszkańców Opola i okolic. Tym razem oferta handlowa i artystyczna jest szczególnie urozmaicona. Na scenie wystąpi wielu artystów, wprowadzając gości jarmarku w świąteczny nastrój. Dla dzieci przygotowano sporo atrakcji. Jest między innymi młyńskie koło, karuzela i choinka. Jarmark to duża strefa handlowa, w której ponad sześćdziesięciu wystawców proponuje swoje wyroby kulinarne, rękodzielnicze, ozdoby choinkowe i świąteczne podarunki. A przy ognisku dorośli mogą skorzystać z gorącego grzańca.
Galeria Sztuki Współczesnej zorganizowała w Opolu wystawę poświęconą pamięci Bena Muthofera, niemieckiego artysty związanego z Opolem.
Galeria Sztuki Współczesnej w Opolu, Konsulat Niemiec w Opolu oraz Stowarzyszenie Pro Liberis Silesia zorganizowała weekend z Benem Muthoferem, podczas którego odbyło się wiele wydarzeń poświęconych pamięci artysty. Jedną z nich jest plenerowa wystawa prezentująca twórczość Bena Muthofera. Jak podkreślają organizatorzy wydarzenia, związek artysty z Opolem pokazuje możliwości współpracy kulturalnej obu krajów. Artysta urodził się w naszym mieście, ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku jego cała rodzina musiała stąd uciekać i nigdy tutaj nie wróciła. Tymczasem pod koniec życia Ben Muthofer, kiedy już mógł, po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym odwiedzał Opole regularnie.
W Miejskiej Bibliotece Publicznej w Opolu odbyło się ostatnie spotkanie z poezją w ramach dwudziestej pierwszej Opolskiej Jesieni Literackiej.
Poetycko-muzyczną prezentację pod tytułem Tylko z jednej jesiennej strony przygotował Związek Literatów Polskich Oddział w Opolu. Na spotkanie przybyli literaci nie tylko z oddziału opolskiego. Zaproszenie przyjęli także twórcy z Krakowa i Warszawy.
Każdy będzie prezentował dwa wiersze, chyba że z jakiegoś powodu nie będzie mógł się pojawić, tak jak nasza nestorka, pani Daniela Długosz-Pęca. To będą pojedyncze tutaj teksty te literackie.
Ech, dni moje wpisane w pisanie. Za ścianą mija słońce za słońcem, a ja już w jesieni miast radości mam w bezruch zimowy ubraną duszycę, co mnie dusi.
Opolska Jesień Literacka otrzymała w tym roku Nagrodę Miasta Opola w kategorii Wydarzenie Kulturalne.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam Państwa na dalszą część programu. No i życzę miłego wieczoru, nie tylko Barbarom. Do zobaczenia.
Witam Państwa. Dziś międzynarodowo Henry Kissinger, śmierć wizjonera. Ta wiadomość obudziła mnie w ostatni czwartek rano. W wieku ponad stu lat zmarł Henry Kissinger, profesor, sekretarz stanu U S A, doradca prezydentów, laureat Nobla, amerykański Żyd, uciekinier z Niemiec. Przypisywano mu moc sprawczą wywołania i kończenia wojen. Autor, którego książki, którą powinien mieć na domowej półce każdy, kto interesuje się polityką światową. Często wracam do jego dyplomacji czy pracy o Chinach. Słuchany z najwyższą uwagą albo nienawiścią. Zajmował się wojną w Wietnamie. Był jednoznacznie proizraelski w wojnie z Palestyńczykami. Wyrażał się z rezerwą o rozszerzeniu NATO w latach dziewięćdziesiątych, a Ukrainę przed wojną identyfikował jako państwo w sferze wpływów Rosji. Nazwisko Kissingera i Nixona związało się z pojęciem polityki jednych Chin, czyli uznawania przez Waszyngton, a później przez inne państwa Zachodu, że to Pekin reprezentuje Chiny, a Tajwan pozostaje dyplomatycznym niedopowiedzeniem. Mówili, że znał wszystkich, a wszyscy znali jego. Pamiętam, że kiedy odwiedził Polskę, w Gazecie Wyborczej pisali, że trudno było na sali szpilkę włożyć w czasie spotkania z nim. Dla mnie osobiście cenną umiejętnością Kissingera było dostrzeganie zmiany, zanim ona nadejdzie. Przestrzegał przed sztuczną inteligencją, mówił o klimacie. Ostatnio natomiast ten przeciwnik rozszerzania NATO, w przeszłości zwolennik dania Rosji tego, co jej należne, powiedział, że Ukraina wejdzie do NATO i Rosja nic na to nie poradzi. Powiedzieć, że zmarły wczoraj Henry Kissinger był postacią Kontrowersyjną, to powiedzieć niewiele o jego znaczeniu. Najlepiej powiedzieć o nim, że znają go wszyscy, a on znał wszystkich. To oddaje najlepiej jego rolę widza i sprawcy w dyplomacji amerykańskiej i międzynarodowej. Współuczestniczył w historii dwudziestego wieku osobiście i kształtował relacje personalne z liderami i między liderami, na których następnie budowana była polityka międzynarodowa. Pozostaje symbolem dyplomacji uprawianej osobiście, w salonie, w ukryciu i w realizującym interesy państwa amerykańskiego bez względu na koszty ponoszone przez cywilów na skutek uprawiania przez U S A i w ogóle przez mocarstwa ich geopolityki. Zgodnie ze szkołą realizmu Kissinger zdawał się odmawiać mniejszym państwom istotności w starciu z mocarstwami, może poza Izraelem. Reakcje na jego śmierć wiele mówią o dziedzictwie dyplomaty. Tak zwane poważne media zamieszczają jego solenne profile i pokazują kontrowersje mu towarzyszące, zawsze podkreślając przebiegłość i służbę Ameryce. Media społecznościowe za to eksplodowały radością i przypominaniem jego rzekomej złowrogiej roli w historii. No cóż, historia pokazuje, że wielcy ludzie w polityce są kontrowersyjni. Takim był Henry Kissinger. Dziękuję za uwagę.
Dobry wieczór Państwu. Senator Piotr Woźniak, Zjednoczona Lewica, Nowa Lewica, Pakt Senacki. Witam, panie senatorze.
Kłaniam się nisko.
Przede wszystkim gratulacje.
Serdecznie dziękuję.
Pierwsze posiedzenie Senatu przeszło do historii. Senatorowie odbyli sesję poznawczą. Wiadomo gdzie, kto, jakie miejsce zajmuje. Zgłębili wiedzę na temat senackich korytarzy. No i co najważniejsze, podjęli nawet ważną decyzję w sprawie Rzecznika Praw Dziecka. I nawet pan senator Woźniak zabierał głos.
Wszystko się zgadza. Pan redaktor ma bardzo dobrą wiadomości, zresztą jak zwykle. Natomiast y, faktycznie dość dynamicznie jak na Senat zaczęła się ta kadencja, dlatego że mamy już zaplanowane kolejne posiedzenie ósmego grudnia, kolejne trzynastego czternastego grudnia.
Mhm.
Mieliśmy okazję zaakceptować kandydaturę pani rzecznik, która w sposób fenomenalny, bardzo obrazowy, a przede wszystkim z gigantyczną empatią opowiadała o swoich zamierzeniach na tej funkcji. I wreszcie do tej funkcji, do tego urzędu wkracza empatia i to taką bardzo szeroką drogą.
Mhm.
Ja jestem zafascynowany tym, co mówiła pani rzecznik, jakie są jej plany. Trzymam kciuki, żeby tak się udało. No i wczoraj padła zgoda Senatu właśnie w, tej, w tym zakresie.
To zupełnie inny klimat, inna debata niż w Sejmie.
Zupełnie.
Ja się z tego powodu bardzo cieszę, dlatego że Senat staje się w moim takim przekonaniu takim miejscem porozumienia ludzi nawet o różnych poglądach, ale ta dyskusja jest na poziomie pozbawionym dużych emocji, a bardziej merytorycznym. W Sejmie różnie z tym bywa. Marszałek Hołownia doskonale sobie z tym radzi, żeby zapanować na sali plenarnej. Zresztą świadczą choćby o tym liczby oglądalności czy wartości oglądalności posiedzeń Sejmu.
Mhm.
Natomiast Senat jest takim miejscem, którym bardzo chciałbym, aby część przynajmniej sali plenarnej Sejmu wzorowała się na poziomie debaty w Senacie.
Panie senatorze, czy pańska wyobraźnia o pracy parlamentarzysty zbiegła się z rzeczywistością, jest zgodna z rzeczywistością, czy coś pana zaskoczyło na plus albo na minus?
Absolutnie zgodna z tym, co oczekiwałem, to znaczy współpraca, rozmowy, uzgodnienia także między koalicją rządzącą, a także dzisiejszą już za chwilę opozycją formalną, czyli Prawem i Sprawiedliwością, nawet w kontekście podziału komisji, czyli parytet zachowany, domówienie się wszystkich klubów co do podziału funkcji w poszczególnych, poszczególnych komisjach.
Mhm.
Ja mam ten zaszczyt, bo taki akces zgłosiłem, być członkiem Komisji Nauki, która jest mi bardzo blisko, czyli środowisko akademickie i zawodowe upodobania skierowały mnie do tej komisji. Zostało to zaakceptowane i przyjęte przez Senat.
Dlaczego w Sejmie nie może być takiego klimatu, takiej debaty, takiej dyskusji, a ekipa obecnie jeszcze rządząca nie potrafi odejść z klasą?
No, doskonałe stwierdzenie, brak w tym klasy. Dzisiaj to, co jest wykonane nawet przy udziale, niestety mówię to z ubolewaniem, bo jest to głowa państwa, przy udziale pana prezydenta, który doskonale wie, jak ten spektakl marnej jakości się zakończy, który wygłasza przemówienia na rzecz nowych ministrów, którzy mieliby obejmować to swoje stanowisko na co najmniej jedną kadencję, a doskonale wszyscy znawcy i mniej znający się na polityce wiedzą, że są to dwutygodniowi ministrowie.
Dwa tygodnie. No.
I te peany na część tych ministrów i mówienie o kobietach, że bardzo cieszy się, że tak duża liczba kobiet jest w tym gabinecie, no jest rzeczą w moim przekonaniu, która nie powinna się wydarzyć.
A powinno po piętnastego października być zupełnie normalnie. Wie pan, jeszcze nie wiadomo, co się tak do końca zdarzy, dlatego że, jak pan wie, odwołano członków PiSu z tej komisji Lex Tusk, ale w tym samym czasie, rzutem na taśmę, ukazał się cząstkowy raport, w którym no, Donald Tusk i jego najbliższe otoczenie, jeśli by się to wszystko jakoś tak dziwnie potoczyło, to mogą nie pełnić funkcji publicznych i, no, i prezydent może to wykorzystać.
Członkowie tej komisji, kiedy publikowali owy raport, o którym pan redaktor wspomina, mówili, ten cząstkowy, mówili o swoim, cytuję, wrażeniu.
Ten cząstkowy, tak?
Oni mieli wrażenie.
Mhm.
Mieć wrażenie to oznacza być bardzo subiektywnym w ocenie jakichś tematów. To nie są rekomendacje wiążące dla pana prezydenta, ale trzeba zauważyć, bo tu słusznie pan redaktor zwraca na bardzo ważną rzecz uwagę, że drugi krok konstytucyjny w powołaniu prezesa Rady Ministrów zdarza się, uwaga, pierwszy raz w historii po osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Mhm.
Natomiast wiem jedno i rozmawiamy zarówno z członkami Platformy Obywatelskiej, Trzeciej Drogi i wiemy doskonale o jednym. Tej grupy dwustu czterdziestu ośmiu posłów, którzy już za chwilę wybiorą pana Donalda Tuska na prezesa Rady Ministrów, zaakceptują ten wybór, tą kandydaturę, nie da się rozbić. Pokazuje to chociażby wybór marszałka Hołowni, wybór prezydium Sejmu i prezydium Senatu. sześćdziesiąt sześć osób również wczoraj zagłosowało za kandydaturą pani rzecznik. Pakt senacki w Senacie doskonale funkcjonuje.
Mhm.
Taka sama liczba głosów była przy wyborze pani marszałek Kidawy-Błońskiej na fotel marszałek, marszałka Senatu. Natomiast y, miejmy świadomość, że ta większość sejmowa w moim przekonaniu w najbliższych dniach nie będzie już tylko dwustu czterdziestu ośmiu.
A myśli pan, że ta opozycja demokratyczna, która za chwilę powinna przejąć władzę, wytrwa? Bo wie pan, nawet już w, w tej lewicy są tarcia na temat e, handlu w niedzielę.
Powiem tak, jestem przekonany, że wytrwa. Są pewnego rodzaju uwagi, o których pan też wspomina, chociażby nie wejście partii Razem do rządu.
No tak.
Tworzenie jednego klubu parlamentarnego.
Mhm.
Dla mnie jest to też nieczytelna sytuacja, której ja osobiście i nie rozumiem, i nie akceptuję, dlatego że tutaj pokazanie w jednym klubie parlamentarnym dwóch dźwięków jest co najmniej fałszem muzycznym. Jest rzeczą, która nie powinna nigdy mieć miejsca. To znaczy zapowiadanie, że ten rząd będzie poparty przy starcie, nie oznacza wcale, bo takich deklaracji ze strony partii Razem nie usłyszeliśmy, że będzie wsparcie tego rządu przez całe cztery lata. Więc jest pewien rozdźwięk, ma pan rację, ja nie będę tutaj zaklinał rzeczywistości.
Mhm.
Osobiście mi się to bardzo nie podoba. Natomiast wierzę w to i na szczęście jest taka sytuacja arytmetyczna w Sejmie, że nawet gdyby siedmioro posłów partii Razem z jakiegoś powodu docelowo w ciągu czterech lat nie głosowało za propozycjami rządowymi, za ustawami rządowymi, to nadal jest większość ponad dwustu czterdziestu posłów.
A jakby pan skomentował, panie senatorze, takie zdarzenie? Otóż szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego przekazał, że Polska wyśle misję wojskową do Finlandii, bo oni tam mają na granicy fińsko-rosyjskiej problem. Chyba chodzi o budowę wysokiego płotu. I na ten temat, na temat naszego, naszej pomocy mieli rozmawiać prezydenci. Tymczasem strona fińska mówi, że Prezydenci w ogóle nie rozmawiali, przynajmniej prezydent Finlandii, i w ogóle strona fińska o takiej pomocy nic nie wie. Czy to nie jest jeszcze jedna kompromitacja na arenie światowej?
Mi jest bardzo trudno, mam, ja jestem państwowcem i bardzo jest mi trudno krytykować obecnego prezydenta, bo jest to głowa państwa. Natomiast to, co robi pan prezydent w kontekście dwutygodniowego gabinetu i to, co wynika z pańskiej wypowiedzi i z tych wypowiedzi strony fińskiej, jest absolutnie nieakceptowalne. W sytuacji mam takie wrażenie, że to jest takie kreowanie rzeczywistości medialnej, która w ogóle nie ma żadnego odzwierciedlenia w rzeczywistości politycznej. I to jest rzecz, która nigdy nie powinna mieć miejsca w cywilizowanym, demokratycznym kraju, dlatego że prezydent kreuje też jakość polityki.
Mhm.
On powinien być wzorem do naśladowania dla wszystkich stronnictw politycznych.
Tak jest.
No a dzisiaj chyba część społeczeństwa ma ku temu sporo wątpliwości, czy tak jest.
Życzę wytrwałości, panie senatorze, żeby pan aktywnym był, tak jak w tym pierwszym rozdaniu. E, bardzo dziękuję, że znalazł pan chwilę czasu, bo jak się okazuje, nie wszyscy chcą już teraz, jak już decyzje zapadły, odpowiadać nawet na pytania dziennikarzy. Niestety muszę z przykrością powiedzieć, że poseł Marcelina Zawisza z Nowej Lewicy, a więc z tego samego ugrupowania, która jest posłanką ziemi opolskiej, na nasze zapytania, prośby telefoniczne nie odbiera telefonów i nie odpisuje na es em esy. Przykre to, ale niestety prawdziwe.
Jest to przykre i to nie jest pierwsza uwaga na ten temat ze strony pana redaktora. Inne media, niestety, mówię to z ubolewaniem, podobnie się wypowiadają. Natomiast ja też nie należę do osób, które będą zaklinać rzeczywistość. Skoro tak jest, to trzeba o tym wyborcom również mówić za państwa pośrednictwem, że tak się dzieje. Ja natomiast zawsze jestem do państwa dyspozycji, tym bardziej dziękuję za zaproszenie.
Bardzo dziękuję. Senator Piotr Woźniak, Nowa Lewica, Pakt Senacki, był gościem rozmowy przy oknie. A jutro, proszę Państwa, porozmawiamy o pracy górników w kopalniach odkrywkowych, bo takie kopalnie na terenie Śląska Opolskiego są. No bo mamy przecież święto górników, Barbórkę. Zapraszam na godzinę osiemnastą.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Jest rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci. Sala Kongresowa w Warszawie. Rozpoczyna się piąty zjazd Związku Harcerstwa Polskiego. Na opolskim dworcu pożegnanie delegacji. Kilka pouczających słów od głównego druha. Mam do was prośbę, zaprezentujmy się w stolicy okazale. I teraz można już z piosenką wsiadać do wagonów. Podróż będzie śpiewająca. Przed wejściem na salę kongresową trzeba sprawdzić obecność i złożyć podpis. Porządek musi być, każdy harcerz to wie.
W obiektywie naszego fotoreportera delegaci z województwa opolskiego. Trochę może dziwić, że to dorosłe chłopy, ale pamiętajmy, że to harcerska kadra i to zasłużona, z medalami na piersi. A to władze Związku Harcerstwa Polskiego. Do hymnu pada komenda i rozlega się głośny śpiew, jakiego w Kongresowej jeszcze nie było. Na zjazd przybyła liczna delegacja państwowych władz z Henrykiem Jabłońskim na czele, a nad głowami delegatów hasło „Wszystkie siły socjalistycznej ojczyźnie”. Rozpoczynają się przemówienia. Na mównicy pojawiają się partyjni dygnitarze. Wspólny mianownik ich wystąpień to partia liczy na was, bo wy jesteście przyszłością i naszą nadzieją. A kim są delegaci? Czym musieli się wyróżnić, by zasiąść w tej sali? Jesteś tu, drogi druhu, bo zasłużyłeś swoją pracą i zaangażowaniem. Czytamy między innymi w dedykacji komendanta chorągwi Z H P Emila Włodarczyka, zamieszczonej na stronie pamiątkowego albumu. Sala kongresowa wypełniona do ostatniego miejsca. Wszyscy wsłuchują się w kolejne deklaracje i pochwały. A o czym myśli przewodniczący Rady Państwa? Zapewne o czymś bardzo radosnym, bo widać to po minie towarzysza Jabłońskiego. Twarz promieniuje lekkim uśmiechem. W odrębnej sali na piersiach delegacji opolskiej zostało przypiętych kilkanaście odznaczeń za wyróżniającą się pracę. Na twarzach widać dumę i chęć do dalszej pracy w związku. Piąty zjazd Związku Harcerstwa Polskiego przeszedł do historii. Pozostały pamiątkowe fotografie i wspomnienia sprzed ponad pięćdziesięciu lat. Druhny i druhowie na tej fotografii to dziś sędziwi obywatele. Jeśli ktoś się rozpoznał, prosimy o kontakt z naszą redakcją. Może dowiedzielibyśmy się, co takiego kryły te czarne teczki, z którymi delegaci paradowali wszędzie. No to czuwaj!
Trudno o rozmowę na poziomie, kiedy rozmówca nie potrafi utrzymać pionu.